Cześć wszystkim! Witam na kanale Enduro Concept Garage. Ci, którzy śledzą kanał, pamiętają, że w poprzednim materiale mój motocykl Beta 300 Xtrainer uległ uszkodzeniu, uległ awarii. Ja już tutaj w środku myślałem, że awaria będzie poważna, że jest to poważna usterka. Natomiast okazało się, że usterka jest dość błaha i łatwa do wyeliminowania. W tym odcinku opowiem Wam o tej usterce, ale opowiem Wam także o pewnym drobnym mankamencie, który najprawdopodobniej występuje nie tylko w motocyklach marki Beta, ale może zdarzyć się we wszystkich innych motocyklach enduro i na to również warto zwrócić uwagę. Dlatego w tym odcinku chętnie opowiem Wam o swoich spostrzeżeniach, o swoich obserwacjach na moim motocyklu. I co? Zapraszam. <laughs> No i co? Pozwólcie, że opowiem Wam o tym, co się stało podczas mojej ostatniej jazdy z moim kolegą żółtym. Motocykl strzelił, prychnął wydech. Ja już wiedziałem, przypuszczałem, że to <laughs> że to najprawdopodobniej coś z magnetem. Okazało się, że zerwało klin na magnecie. Usterka drobna. Klin 6 zł. Czekam już na ten klin ponad tydzień, ale poczekam jeszcze, no bo co innego mogę zrobić. Trzeba czekać cierpliwie. Klin zamówiłem tutaj w hardenduro.pl, bo tylko tam zamawiam części i różne inne akcesoria do mojego motocykla. I nie myślcie, że to jest reklama, że ja coś z tego mam. Mówię po prostu jak jest. Ja jestem zadowolony ze współpracy z nimi. I po co mam eksperymentować, jeśli tutaj jestem zadowolony? A więc tak, strzelił klin. Kto by się tego spodziewał, co? Że tak mała i w zasadzie mocna część wykonana z twardego, naprawdę twardego metalu może zostać ucięta jak kawałek masła. Dobrze, że klin, a nie coś innego, bo przypuszczenia szły również gdzieś dalej, że na przykład walnęło coś w skrzyni biegów, że na przykład posypały się zęby gdzieś tam na rozruszniku, gdzieś tam na bendiksie rozrusznika. Natomiast żadnych wielkich uszkodzeń nie ma. Całe szczęście, czekam na klin. Liczę na to, że już Po niedzieli ten klin wraz z innymi rzeczami, które zamawiałem, zostanie do mnie dostarczony. Wtedy będę mógł kontynuować odcinki dotyczące sprzęgła typu Midwest, dotyczące klamki sprzęgła, którą testowałem i którą nadal będę testował, o której powiem Wam dużo więcej niż do tej pory, ale żeby przetestować tą klameczkę do końca, no niestety potrzebuję, żeby motocykl był sprawny. Natomiast słuchajcie, co ciekawego jeszcze zauważyłem, przeglądając motocykl, bo tak w tak zwanym międzyczasie zalało mi tą moją piwniczkę, tą moją komórkę, warsztat, w którym trzymam motocykl. Dość mocno padało, zalało mi motocykl. On akurat leżał sobie, wiecie, na podłodze na boku. Był podczas, że tak powiem, naprawy. No, magneto zdemontowane, motocykl leży na boku, a tutaj nagle do piwniczki wpływa 20 cm wody. Wydech na pewno był pod wodą. Ja mam tylko nadzieję, że woda nie przedostała się wydechem do cylindra i do wału korbowego, no bo to już stoi ponad tydzień i jeśli tam jest woda, to korozja też robi tam swoje. Jak na razie nie słyszę, żeby tam coś gryzło te łożyska, ale wiecie jak jest. Ale wracając do tematu, pozwólcie, że pokażę Wam z bliska, o co chodzi. Bo tak sobie ostatnio zaglądałem, patrzyłem, bo motocykl leżał akurat na tym boku. Cała ta strona była pod wodą. Więc zacząłem go sobie tutaj tak przeglądać, zastanawiać się, czy czasem woda nie nalała się gdzieś tam do środka, do piasty, do łożysk, czy nie nalała się do wydechu. No wydech był zatkany, no ale przecież to nie jest wszystko jakieś super szczelne i po kilkunastu godzinach leżenia w wodzie ta woda może gdzieś jednak wejść. Odkręciłem korek wlewu oleju, słuchajcie, żeby zobaczyć, co tutaj się w ogóle dzieje i od razu zauważyłem, że o-ring, że ten gumowy o-ring na korku wlewu oleju jest pęknięty. Zobaczcie. Ja nie wiem, ile czasu jeździłem z takim pękniętym korkiem. Wróć, o-ringiem gumowym na tym korku.
No ale przecież ja wiem, sam gwint również poniekąd uszczelnia ten wlew. No ale ten gumowy o-ring jednak po coś tutaj jest, prawda? On po coś tutaj jest. No i jeśli w o-ringu jest taka przerwa, no to teoretycznie, jeśli tutaj dostanie się woda, a tym bardziej jeśli mój motocykl leżał na tym boku i całe to miejsce było zanurzone w wodzie, no to ta woda mogła przedostać mi się do oleju. Zachęcam Was więc do tego, żebyście w swoich motocyklach poszli teraz do garażu i sprawdzili w swoich motocyklach właśnie ten o-ring. Zwracam się tutaj szczególnie do użytkowników motocykli marki Beta, no bo jeśli u mnie on pękł, to jest duże prawdopodobieństwo, że pęknie również u Was. Ale podobny case mamy w KTM-ach, prawdopodobnie w Husqvarnach i wszelkiego typu innych motocyklach enduro. Więc tak, zachęcam Was do tego, abyście sprawdzili sobie ten element, ten jakże niepozorny element, bo mało kto na to zwraca uwagę. Tak naprawdę ja nie zwróciłbym na to uwagi jakoś specjalnie. Wpadło mi to w oko zupełnie przypadkowo, ale jednak dobrze się stało, jak się stało. Dlatego jeszcze raz wszystkich zachęcam do sprawdzenia sobie tego miejsca w motocyklu. Co? Wszystkich jak zwykle zachęcam do tego, abyście dbali o swoje maszyny. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego.